Siemano drodzy, w pierwszym odcinku yy, osobne gospodarki jeden. <laughs> Dziś yy, ja mam gospodarkę z Michałem. Przywitaj się.
No, siema.
Chodzi po yy, case'ie. Przedstawimy dzisiaj nasze maszyny na osobnej gospodarce. Czemu nie jesteśmy tam, yy, gdzie zawsze jest na, na start? Ponieważ yy, tam mają gospodarkę Oliwier i Sid.
Oliwier.
Więc przedstawimy nasze maszyny. Deutz-Fahr, tak wygląda ze środka. Steyr, to już z mojego odcinka znacie. Tutaj case. I...
Dwa case'y.
No, ale ten jest słabszy. Tak ze środka wygląda. Tutaj mamy drugiego case'a. Tak wygląda. Tutaj przyczepki dwie. Prasa. Kultywator.
Muszę zresetować na chwilę, bo nie mam neta.
No czekaj chwilę, skończę.
A ty jeszcze co będziesz grał, bo ja robię obiad, tylko muszę...
Ale nie, bo na multiplayer już skończę tylko przestawiać, bo jeszcze nagrywam do tego.
Ja pierdolę.
Daj mi pięć minut.
Rusz się.
Kronę. Tam stoi przyczepa do, do, do kiszonki. Tutaj mamy te, te do słomy. Paszowóz.
Kombajn.
Dwa kom...
Kombajny.
To jest moja kartka. Tutaj są dwa T T.
Powiedziałem ci, nie ruszaj moich rzeczy.
Case'y. Yy, mamy przed yy, T T.
Nie rozumiesz, co się do ciebie mówi?
Tylko kartkę pożyczyłem.
Tylko kartkę, tylko się nie rusza moich rzeczy.
Yy, to jest taka automatyczna ładowarka do balotów. Siewnik do, do zboża. Siewnik do kukurydzy i do buraków. Lamborghini. Michał, czemu serwer opuściłeś?
Bo nie, nie gramy już.
A no dobra. Michał opuścił serwer, tutaj Lamborghini, tutaj swój taśny ciągniczek. A, i jeszcze no, po, pokażę wam potwora, którego kupiłem. Michał go sam chyba nie widział. Bam, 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 bam. Będzie do ubijania kukurydzy i takich innych. Aha, jeszcze tam są. Ym.
Dobra, na razie.
No to Michał się żegna. I to tak, jeszcze mamy tutaj dwie kosiarki. Kun.
Jeszcze nie mamy wszystkich potrzebnych maszyn tutaj, ale jakoś sobie poradzimy. Trzepaczka Pottinger i zgrabiarka Pottinger. No to ja się żegnalski. Na razie. Aha, serkę. Jeszcze nie żegnalski. To ja się żegnalski. Papatki.